Siemka widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić skrypt VBS taki łatwy, że <clears throat> będzie pop-up o taki. Tutaj, że takie się otworzy. <clears throat> No, zamknę to. I <clears throat> więc musimy na dowolne miejsce na pulpicie, żeby nie było żadnej ikonki. <clears throat> Co ja tak dzisiaj robię? Tak. To kliknijcie swój prawy przycisk myszy. Dajcie kursor na nowy i dokument tekstowy. Teraz będziesz miał to, jak masz ustawione tak w ustawieniu, że możesz widzieć kropka coś tam. Czyli na przykład to jest kropka WMV, to jest kropka TXT, to to zmień na VBS, to będzie skrypt VB script, Visual Basic Script, no Visual Basic chyba. I napisz jakąkolwiek nazwę, jak chcesz. Ja napiszę na filmik. I teraz <clears throat> zobacz to. Więc kliknij na tak, bo to i tak będzie działało, tylko że trzeba coś poedytować w tym. <clears throat> Więc teraz zaznacz to tylko jednym klikiem lewego przyciska myszy. Teraz kliknij prawy przycisk myszy, kliknij edytuj. Teraz ci się takie coś pokaże. Teraz ja tutaj te tylko numerki wezmę. I możemy zaczynać. Więc zacznij spisywaniem x równa się MSG G box. Jakieś dziwne rzeczy dzisiaj robię. I teraz Shift 9 i Shift 2 kreski obok siebie, taki klawisz jest, ja nie wiem, jak on się nazywa. O takie coś, tu. I <clears throat> teraz pisz cokolwiek tutaj chcesz i napisz, że to jest deskrypcja informacji. Ty możesz tutaj cokolwiek chcesz napisać, ja tak napisałem. <clears throat> Teraz to samo, te dwa kreski obok siebie, ten klawisz, nie wiem, jak on się nazywa. <clears throat> Tylko czy trzeba shiftem. Teraz zrób przecinek. <clears throat> I teraz możesz tutaj zaglądnąć na to. Ja tutaj <clears throat> wpiszę ikonkę X. Ja zrobię 0 plus 16, a ty możesz jakąkolwiek kombinację zrobić. <clears throat> To będzie ikonka X.
Albo może sobie zrobię ikonka z wykrzyknikiem 38, więc daję sobie ikonkę z wykrzyknikiem, teraz przecinek pisz i znowu shift i ten klawisz z dwoma kreskami obok siebie, ja nie wiem, jak on się nazywa, już tyle razy to mówiłem. I teraz tytuł, tytuł, no napiszę po prostu tytuł, bo nie wiem, co tutaj wpisać. I teraz <clears throat> to samo, to samo to, czyli shift i klawisz z dwoma kreskami obok siebie. I teraz shift 0. I teraz to zapisz, możesz, jak chcesz jeszcze więcej, to możesz to <clears throat> wszystko zaznaczyć, Ctrl C i musisz dwa entery zrobić. I tutaj możesz już wkleić, inaczej to nie będzie działało. Teraz mamy to, co nie? Zapiszę to. I teraz mamy to, tak. <clears throat> Więc teraz co robimy? To, że otwieramy na filmik na nasz skrypt VBS i tutaj tytuł jakiś się zepsuł, ale no piszę deskrypcja informacji i no tak jest, jak się robi takie coś. Zrobię jeszcze część, jak się zmienia ikonkę, takie tam. Trzeba to będzie też w folderze to dać. No, więc no myślę, że polubiliście ten film i spotykamy się w następnym filmiku. Pa!